Śmierć pułkownika Adam Mickiewicz W głuchej puszczy przed chatką leśnika Rota strzelców stanęła zielona, A u wrót stoi straż pułkownika, Tam w izdepce pułkownik ich kona. Z wiosek zbiegły się tłumy wieśniacze, Wódz to był wielkiej mocy i sławy. Kiedy po nim lud prosty tak płacze, i o zdrowie, tak pyta, ciekawy. Kazał konia pułkownik kulbaczyć, konia w każdej sławnego potrzebie. Chce go jeszcze przed śmiercią obaczyć, kazał przywieźć do izby do siebie. Kazał przynieść swój mundur strzelecki, swój kordelas i pas i ładunki. Stary żołnierz. On chce, jak Czarniecki, umierając we, żegnać rynsztunki. A gdy konia już z izby wywiedli, Potem do niej przedpiąt z Panem Bogiem. I żołnierze od żalu pobledli, A lud modlił się, klęcząc przed progiem. Nawet starzy kościuszki żołnierze Tyle krwi swej cudzej wylali, Uzy jednej, a teraz płakali I mówili z księżami pacierze. Z rannym świtem dzwoniono w kaplicy. Już przed chatą nie było żołnierza. Bo już moskal był w tej okolicy przyszedł lud widzieć zwłoki rycerza. Na pastuszym tapczanie on leży, w ręku krzyż, w głowach siodło i burka. A u boku kordela dwururka. Lecz ten wód, choć w żołnierskiej odzieży, jakie piękne dziewicze malica. Jaką pierś? Ach, to była dziewica. To Litwinka, dziewica bohater, wódz powstańców. Emilia Plater.